Michał Bebło, dzień dobry. Dziś u nas pielęgniarka, która po ataku pacjenta miała uszkodzoną szczękę i złamania ręki. Po tym zdarzeniu została jeszcze zwolniona z pracy. Pani Elżbieta pracowała w szpitalu dziecięcym. Na jej oddział przywieziono agresywnego nastolatka, który był pod wpływem alkoholu i dopalaczy. Kiedy pani Elżbieta do niego podeszła, została uderzona pięścią i niestety ona też go uderzyła. Potem do walki z pacjentem włączyli się inni ludzie, a całe zdarzenie jest nagrane i zaraz je pokażemy. Pielęgniarka została zwolniona dyscyplinarnie za to, że się broniła. Interweniuje Dominika Bachońska.
Trzecia klasa. To będzie rok 1977.
Elżbieta Rynkowska 30 lat była pielęgniarką w Szpitalu Dziecięcym imienia profesora Jana Bogdanowicza w Warszawie. 5 stycznia 2022 roku była na dyżurze.
Zostałyśmy na dyżurze we trzy. Niestety wszystkie praktycznie albo emerytki, albo już te, które miały przejść na emeryturę. Tego dnia miałyśmy bardzo dużo dzieci na oddziale, bo tam chyba na 303 łóżkowy oddział było chyba 29 pacjentów albo 28. Zadzwoniła do mnie koleżanka, że mają takiego pacjenta, że już sobie nie radzą, żebym przyszła na pomoc.
Pacjent znalazł się w szpitalu po zgłoszeniu pobicia matki i został przewieziony do szpitalnego oddziału ratunkowego. Pobił ratownika medycznego.
Pani też była wtedy na dyżurze, pani też spotkała się z tym pacjentem. Proszę powiedzieć, co się wydarzyło.
Ten chłopak dostał skierowanie z SOR-u na badanie tomografii komputerowej. Przyjechał z tym chłopakiem ratownik, dzięki któremu w ogóle nie oberwałyśmy. Ja byłam z koleżanką na dyżurze we dwie, bardzo agresywny. Ja się w pewnym momencie wycofałam pod okno, bo bałam się, że dostanę z kopniakiem w twarz. Jakoś udało nam się rzepami spiąć głowę i zrobić to badanie, ale faktycznie ja widziałam, co to była za robota z tym chłopakiem. Makabra, makabra. Nie wiedziałam, co jest powodem. Dopiero po tych zdarzeniach dowiedzieliśmy się z badań laboratoryjnych, że był pod wpływem i alkoholu prawdopodobnie, i dopalaczy.
Zdarzenie zarejestrowała kamera monitoringu umieszczona w sali szpitalnej, gdzie leżał 16-letni pacjent.
Zobaczyłam młodego człowieka leżącego na łóżku, nagiego. Weszłam na salę, podeszłam do niego. Wzięłam go pod pachy i chciałam go tak jakby podnieść głową na poduszki i nakryć go kołdrą. No i w momencie, jak młodego człowieka zaczęłam podciągać, zostałam uderzona od razu. Od razu z pięści. Ja nawet nie wiem, jak to się stało.
Nikt nie powiedział, że my się bronić nie możemy. No oddałam. Pierwszy raz w życiu. Po prostu oddałam. Nie pamiętam, czy uderzyłam go raz, czy dwa. Ale wiem, że potem łapałam jego ręce. Żeby po prostu tych więcej ciosów już nie dochodziło do mojej twarzy. Co się potem działo, powiem szczerze, nie do końca pamiętam. Wiem, że byłam kopnięta. Wiem, że krzyczałyśmy na cały oddział, żeby nam ktoś pomógł. Młody człowiek, chudy, ale tyle miał w sobie siły. Przybiegli nam rodzice na ratunek, przybiegli nam chyba dwóch tatusiów, którzy byli tam z innymi pacjentami.
Jakie pani miała obrażenia po tej walce z pacjentem?
Miałam przesuniętą żuchwę, no i oczywiście tu połamane kości.
Sąd Rejonowy w Wołominie stwierdził, że doszło do popełnienia co najmniej dwóch takich czynów karalnych, jednego w stosunku do pielęgniarki, drugiego w stosunku do ratownika medycznego. Oba polegały na użyciu siły, biciu, kopaniu, uderzaniu w twarz. Z tego powodu zastosowano środek wychowawczy w postaci umieszczenia w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym.
Pani Elżbieta była jeszcze na zwolnieniu lekarskim, kiedy dostała wiadomość, że zostaje zwolniona dyscyplinarnie z pracy. Sprawa trafiła do sądu i jest rozpatrywana już 3 lata.
W momencie, kiedy do całego tego incydentu doszło, no to przejrzeliśmy monitoring, który w związku z tym incydentem został zarejestrowany i na tej podstawie postanowiliśmy rozstać się z panią Rynkowską. Pani Rynkowska się nie zgodziła, w związku z tym sprawa wylądowała w sądzie pracy i tam jest rozpatrywana. Do momentu, kiedy nie zapadną jakieś tam rozstrzygnięcia, to my tej sprawy komentować nie będziemy.
Przed Sądem Rejonowym dla Warszawy Pragi Południe toczy się sprawa z powództwa pani Elżbiety Rynkowskiej o przywrócenie do pracy.
Moja klientka jest osobą poszkodowaną w tej sytuacji. My głęboko nie zgadzamy się z decyzją pracodawcy o zwolnieniu dyscyplinarnym.
Mnie nikt nie zaprosił na żadną rozmowę. Nikt. Zostałam potraktowana, poszł won i tyle, to ty pobiłaś pacjenta. Nie to, że pacjent mnie pierwszy uderzył, tylko że ja pobiłam pacjenta. Ja, przewodnicząca Związku Zawodowego Pielęgniarek Położnych od wielu, wielu lat, którą każdy na terenie placówki znał. Każdy.
Ela zgłaszała taki wniosek o utworzenie takiego oddziału specjalistycznego, właśnie który byłby stricte celowany do takiego rodzaju pacjentów.
Bo to już byłby pod ochroną jakąś zwiększoną, z większą liczbą personelu, tak, a nie jedna pani na kilkoro maluszków i w tym 17-latek, który się rzuca, jest agresywny, rozbiera się, nie wiem co tam wyprawia. Faktycznie Ela zgłaszała taki projekt, żeby zgłaszała to dyrekcji.
I to było przed tym zdarzeniem?
Tak, to było przed tym zdarzeniem.
W ostatnim czasie opinią publiczną w Polsce wstrząsnęła cała seria brutalnych ataków na pracowników służby zdrowia.
W szpitalu w Pruszkowie młody mężczyzna pobił pielęgniarkę.
Kolejny przypadek agresji wobec ratowników medycznych, tym razem w miejscowości Żółwin.
Lekarz, który ratował innych, sam padł ofiarą brutalnego ataku. Do gabinetu wtargnął jego pacjent.
To się działo zawsze. Tylko po prostu w tej chwili o tym się mówi i bardzo dobrze, że się o tym mówi, bo być może zostanie stworzony jakiś zapis w rozporządzeniu, tak jak mówię, w jakichś aktach prawnych, gdzie będzie bardzo jasno powiedziane, że na przykład w takiej sytuacji my możemy, nie wiem, wezwać policję, możemy coś zrobić, możemy choćby nawet próbować unieruchomić takiego pacjenta czy takiego rodzica, żeby dalej nie wyzywał, nie próbował użyć przemocy względem personelu medycznego, bo w tej chwili my niczego takiego zrobić nie możemy.
No, czyli jesteście właściwie bezradni wobec tych ataków pacjentów.
Dokładnie, tak, tak.
No boję się chociażby o swoje zdrowie. Nie możemy używać sił fizycznych, tak? Mową do takiego człowieka nie dotrzemy. To naprawdę są problemy. No i potem jest taki skutek, że my lądujemy w sądach.
Elżbieta Rynkowska nadal jest przewodniczącą Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych w szpitalu, w którym wcześniej pracowała.
Ona chce walczyć o swoje dobre imię, ale ona też chce walczyć, ona walczy w imieniu swoich koleżanek i ona za wszelką cenę dąży do tego, aby no, nastąpiła poprawa warunków pracy w szpitalu, aby jej koleżanki czuły się bezpiecznie.
Ja nie zamierzałam nigdy nikogo uderzyć, ale tak się stało. Ja już czasu nie cofnę. Mnóstwo jest takich spraw. Niech walczy ten personel o siebie. Niech się nie da zabijać. Niech się nie da bić.
Zwolnienie z pracy za odruch obronny w zagrożeniu. Mam nadzieję, że pani Elżbieta wygra w sądzie.